Witam Was, moi drodzy, w dniu dzisiejszym. Nie wiem, który to jest dzień, ale mi się wydaje, że środa albo czwartek. Zabieram się za robotę i pokażę Wam dzisiaj w tym vlogu, jak yy, przygotowuję drukarki do sprzedaży, jak drukarki przygotowuję, które dostaję do dalszej odsprzedaży. Urządzenia, które są naprawdę wydajne i póki będą, będą u mnie do zakupienia. Z tego względu, że no, ja naprawdę nie widzę alternatywy. Dużo tego sprzętu, jak do mnie przychodzi, wymaga przejrzenia i każda wymaga uruchomienia, bo one już nie są produkowane. Ale powiem Wam szczerze, dużo mam sztuk właśnie takich. Zobaczcie, jak teraz, które są F N, <laughs> funkielnowe. <laughs> Określenie, które wpadło mi już dawno. Dawno. Sprzęt, który nie był nawet inicjowany na oryginalnych tuszach H P trzysta sześćdziesiąt cztery. Sprzęty takie dość duże w transporcie znajduję, więc one są naprawdę w pełni wartościowe, ale i tak, tak czy siak, ja każdą muszę przetestować. A to z tego względu, że, że urządzenia muszą być przetestowane. Wiadomo rzeczą jest, jeżeli one duży, dłuższy czas było w kartonie, elektronika jest zawodna, można, można pewne rzeczy przeoczyć, ale sami zauważcie, jest to całkowicie nowy sprzęt, niedotknięty, nieinicjowany. Dlatego mimo wszystko lubię te drukarki, nawet patrząc na te drukarki, które już mają, był gdzieś wyciągnięty i przetestowany, coś tam było, jakaś kolizja, ewentualnie komuś się coś nie spodobało, to i tak one są godne zaproponowania klientowi, bo przy tak niskim koszcie eksploatacyjnym jak na chwilę obecną, że ja i komplet atramentu mam za czterdzieści złotych, czyli jedna sztuka kosztuje w wersji X L dokładnie zamiennika, dokładnie yy, dychę wychodzi, a prawie że pięćset stron z takiego wkładu, że warto tego typu urządzenie wziąć. Tego zawsze testując te urządzenie na samym początku, takie, które jeszcze nie było, muszę zwracać na wiele aspektów uwagi, bo nawet może być sytuacja, że po takim czasie nieużyteczności sam zasilacz mógł ulec uszkodzeniu, no i wtedy będzie, będzie jakiś większy problem. Druga sprawa, na którą muszę ja zwrócić uwagę, to rolki pobierające, ta guma, która bardzo długo, bardzo długo jest nieużyta, może, yy, może krótko mówiąc być zapylona i klient będzie miał problem z poborem papieru. Natomiast i tak czy siak przed każdą przed wysyłką, mimo tego, że ona jest nieinicjowana, nie mogę dać klientowi taką, żeby sobie sam zamontował, dlatego że jednak, tak jak wspomniałem, musi to przejść przez moje ręce, żebym był pewny, że wydruk jest idealny. Pamiętajcie, że wkłady też leżały, one są zabezpieczone, zablombowane, nie miały tam dostępu, ale mimo wszystko jest to ten czas, który mogło coś spowodować terminowanie atramentu, dlatego to wszystko muszę sprawdzić. Głowica nietknięta, nie zalana atramentem, nigdy, no przecież sami widzicie, że był to nowy sprzęt.
I wtedy tego typu drukarka jest fantastyczna do polecenia klientowi. Tak one w środku wyglądają. Ktoś mi pytał, jak w środku wyglądają. Nawet te, które mają pewien przelot, one identycznie wręcz wyglądają. Głowica nigdy nie była tknięta, jest całkowicie nowa i, i w ostatnim transporcie bardzo dużo tego pokroju sprzętu mam. Przed samą wysyłką, zanim je sprzedam, oczywiście wszystko ustawiam w językach naszych ojczystych. Polska, Polska, tak, tak. W tym momencie poprosi nas drukarka o zamontowanie wkładów setupowych, czyli tych pierwszych startowych. To dopiero robię w momencie, kiedy jest zamówienie i szykuję klientowi drukarkę. Oczywiście komplet zamienników dodaję osobno, czyli wydrukuję te, bądź też, jeżeli ich nie ma, od razu zakładam zamienne wersji X L. To zależy od urządzenia. Tutaj akurat sami widzicie, że urządzenie całkowicie świeże, urządzenie, które wystartuje i co można powiedzieć? Urządzenie, które ma parę lat, a jest całkowicie nowe. I to nie jest <laughs> jedna sztuka na transport, one mi się też zdarzają. Mimo wszystko w tej samej cenie je sprzedajemy. Nie, nie, nie robimy różnicy, że było coś z niej zrobione czy nie. Jest to sprawa losowa. Można by było powiedzieć, że można taką drukarkę drożej sprzedać. Zgodzę się, owszem, ale, ale nie, nie w tym rzecz, żeby każdym, na każdym takim detalu trzeba było ściągnąć jakieś większe kwoty od, od klienta. Można, można to zrobić systematycznością sprzedażową i, i tym, że jednak klient poleci nas dalej, a co za tym idzie, mam satysfakcję, że jednak sprzedałem naprawdę pełnowartościową drukarkę, która, która nie zawodzi. Gwarancję w tym momencie wystawiam ja i taka drukarka trafia na półkę po zakupie tego typu urządzenia, łącznie z kartami gwarancyjnymi, z opisem, zaznaczam, opisem pierwszego, pierwszej konfiguracji jest, jest przekazywana dalej. To wszystko mam do przerobienia. Ostatnio udało mi się nawet w tydzień przerobić sześćdziesiąt sztuk. Przerobiłem w ciągu tygodnia. sześćdziesiąt sztuk przez moje ręce przeszły, sześćdziesiąt sztuk drukarek uruchomiłem i chyba gdzieś koło tylu również sprzedałem. Akurat jest bardzo prosta procedura, bo ona była, zauważcie, świeża. Raz w nowej, też w nowej, całkowicie świeżej drukarce miałem sytuację, że jednak zawodziła już od samego początku, chociaż też nie była zinicjowana stacja serwisowa, czyli krótko mówiąc tam, gdzie, tam, gdzie się zaczyna, tam, gdzie się zatrzymują karetki z głowicami. I, no i sami zauważcie, gdybym takie coś wydał klientowi dalej, bez sprawdzenia poprawności u, u, u pracy urządzenia, no, byłby niesmak. Na pewno jakieś reklamacje będą się zdarzać. Jestem tego świadomy, ale uwierzcie mi, jestem gotowy merytorycznie co do napraw tych urządzeń. Ej, zapas części, jak sami widzicie, albo i nie, bo jest ciemno. Nie będę narzekał przez najbliższy rok, bo wie, lub więc dwa.
Następna sztuka niemalże identyczna. Procedurę powtarzam. Sprawdzamy zasilacz. To są akurat, mówię jeszcze raz, proste i to nigdy nie idzie tak szybko. Czasami, no uwierzcie mi, że walczę długo, zwłaszcza jeżeli głowica już jakiś czas nie drukowała, to wtedy muszę użyć swoich możliwości co do udrożnień i jeżeli nie jest przepalona elektronicznie, a też zapas tych głowic nakupiłem na portalu AliExpress, dlatego szykuję się też również na jakieś stricte sprawy reklamacyjne, to zawsze klientowi będę miał jak wymienić na gwarancji, jeżeli okazałoby się, że głowica będzie uszkodzona. Załączy się świeży sprzęt, załącza się rolka, czuć pod paluchem, że już jest trochę zapylona tym takim osadem, który guma po pewnym czasie użytkowania, użytkowania yy, oczywiście, no, jest taki osad na tej gumie, ciężko mi powiedzieć, no, pra-, prawdopodobnie przez czas jest to spowodowane tym, także jest, jest, są to proste czynności, które teraz wykonuję, natomiast podczas startu urządzenia inicjacji w większości przypadków nic się nie dzieje, ale jak Wam już wspomniałem przed momentem, czasami jest kolizja w, i blokada w stacji serwisowej i wtedy już są inne czynności, które muszę wykonywać. Jest tych punktów dość sporo, natomiast, natomiast no te, sami widzicie, że rozmawiając z Wami, potrafię kilka sztuk takich wyłapać, które będą całkowicie świeże. Będą całkowicie świeże i klienci naprawdę będą mieli, no, rodzynka można powiedzieć, bo na dostawę mogę mieć około dwudziestu takich wręcz niemalże fantastycznych. I, i to jest sprawa losowa, jak klient dostaje od nas niemalże idealną drukarkę, która nie była nigdy inicjowana na oryginalnych wkładach. Co prawda setupowych, ale dorzucam za każdym razem wersję X L, które spowodują to, że dużo więcej drukujemy. To jest bardzo mały wstęp na tego, jak wygląda proces właśnie hmm, odbudowy, refurbished tego typu drukarek, ale tamten temat to już jest dłuższo, długotrwały i no i czasami powiem Wam szczerze, że przy jednej muszę trochę posiedzieć. Dziękuję za atencję przez te parę minut, które tutaj mi poświęciliście. Zobaczyliście początek procesu, jak wygląda przygotowanie drukarek do wysyłki sprzedawanych przez nas. Jeszcze będziemy je sprzedawać przez tyle, ile tylko będzie możliwe. Dziękuję za atencję. Wydruki z tego Photosmarta ja uważam, że są wręcz fantastyczne w porównaniu z drukarkami, które w tym momencie wychodzą na, na rynek. Dziękuję. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem. Jak najbardziej jest dostępny jeszcze, na pewno się skończy w pewnym czasie, ale jeszcze jest dostępny. Części Printworld i Arek posiada i zapas części będzie posiadał przez dłuższy czas. Dziękuję, moi drodzy. Miłego dnia Wam życzę. Zapraszam do kolejnych dni. A tak, na chwilę obecną to już wszystko. Dzięki.